Dzisiaj są organizowane powiatowe zawody sportowo-pożarnicze drużyn MDP.
Jakie grupy wiekowe dzisiaj tutaj będą uczestniczyć?
To są młodzieżowe drużyny pożarnicze od 10 do 16 lat.
Funkcja sędzi?
Tak, ja jestem sędzią głównym i mam zespół sędziowski w liczbie 12 osób.
Jakie ćwiczenia będą tutaj wykonane?
Na początek będzie sztafeta pożarnicza na odległości 400 metrów, a następnie ćwiczenie bojowe tutaj na tych torach.
Jak będą tutaj kryteria rozstrzygane?
No to są takie dość złożone sposób rozliczeń, bo tutaj są punkty przyznawane za wiek, punkty preferencyjne. Nie jest to łatwe do przedstawienia w krótkiej relacji. No, są to takie dość złożone obliczenia.
Jak przygotowania?
No, przygotowaliśmy się już dosyć długo, bo tutaj muszę przyznać, że treningi u nas praktycznie trwają cały czas. Nawet w zimę staramy się młodzież przyciągać do remizy i jakoś ten czas im zagospodarować, czy to nauka pierwszej pomocy, czy inne rzeczy takie typowo związane z strażą pożarną. Później jak już pogoda zaczęła się robić w miarę dobra, gdzieś na przełomie lutego, marca w tym roku zaczęliśmy treningi na dworze. No i tak dwa razy w tygodniu aż do dzisiejszego dnia sobie ćwiczyliśmy, żeby tutaj dobrze wypaść.
Strażacy w większości, dziewczyny?
Tak, z naszej jednostki z Raszowej zakwalifikowały się dziewczyny, ponieważ tutaj na tych zawodach startują mistrzowie poszczególnych gmin, także trzeba było zdobyć pierwsze miejsce na zawodach gminnych, ażeby na tych zawodach wystartować.
Jakie wrażenia patrząc na dzisiejsze przeszkody?
No sam stadion robi wrażenie, tak, bo tutaj stadion jest niedawno był wyremontowany, szczególnie wrażenie robi ta bieżnia tartanowa. No w końcu doczekaliśmy się tutaj w powiecie strzeleckim tartanowej bieżni, no i ja myślę, że dzięki temu te zawody na pewno będą na dobrym, wysokim poziomie.
Teraz się czujesz w tym momencie?
Dobrze.
A czego się najbardziej obawiasz?
Że wpadnę do rowu.
A u ciebie jak wrażenia?
Dobrze.
Przygotowania? Ćwiczysz jeszcze poza treningami?
Trochę.
A u ciebie jak wygląda sytuacja?
No dobrze, trochę się stresuję, to moje są pierwsze zawody. No troszeczkę stresik.
A jak wychodzą ćwiczenia?
Dobrze.
To są cykliczne zawody. Najpierw są eliminacje gminne młodzieżowych drużyn pożarniczych, później dzisiaj są powiatowe i za chwilę w maju będą w Nysie wojewódzkie.
Ile drużyn dostało się dzisiaj do tych zawodów?
No 130 uczestników, młodych ludzi z każdej gminy. To są zwycięzcy, to jest cały cykl taki, który wyłania tych najlepszych, którzy się spotykają tutaj i ci zwycięzcy dzisiejszych zawodów, chłopcy, dziewczęta, pojadą na zawody wojewódzkie do Nysy.
Czy z roku na rok przybywa osób OSP, które chcą uczestniczyć w tego typu zawodach?
Tak, muszę powiedzieć, że my byliśmy pionierami w tym CTIF-ie, to jest taki austriacki system i muszę powiedzieć, że bardzo się cieszymy, że już prawie we wszystkich powiatach te zawody są organizowane, a więc i mogę też powiedzieć, że z naszego powiatu co 4 lata jeżdżą nasze drużyny na Olimpiadę Strażacką Europejską. Tu jest bardzo silna zawsze drużyna Raszowa i OSP Kadłub. Także być może, że w przyszłości inne drużyny z województwa opolskiego, strażacy również pojadą na olimpiadę. Ale póki co te dwie OSP brylują i reprezentują zawsze województwo opolskie na zawodach centralnych, oczywiście i na Olimpiadzie Strażackiej.
Jak sama nazwa wskazuje, Ochotnicza Straż Pożarna, cieszymy się pewnie z tego, że coraz to więcej młodych osób chce w niej być.
Tak jest, oczywiście to jest na dzień dzisiejszy ewenement i każda ilość tutaj z tych 130 ludzi, którzy tu za chwilę wystąpią na stadionie podczas otwarcia i zawodów, to też jest to, że oni trenują bardzo czasem zażarcie, ale również nie bawią się telefonami i nie siedzą przy komputerach i to też jest taka wartość bardzo dodana.
Będzie odprawa kierowników drużyn tutaj przy sekretariacie po mojej lewej stronie,
Jak wyglądały przygotowania?
My braliśmy udział w treningach.
także proszę wszystkich kierowników drużyn, łącznie z sędziami, na taką krótką odprawę dogadać się
Ile razy w ciągu tygodnia ćwiczycie?
2 albo 3.
resztę szczegółów odnośnie startów.
A jak dzisiaj weszliście na stadion, jakie wrażenia?
Także wszystkich kierowników drużyn jeszcze raz przypominam, 15:40 obok sekretariatu.
Martwicie się, że jest duża rywalizacja? Czy tutaj te ćwiczenia, które musicie wykonać, są ciężkie?
Mamy nadzieję, że wygramy.
Ile osób liczy grupa?
Grupa, nasze MDP liczy około 40 członków, bo mamy 4 grupy, 4 drużyny i dodatkowo osoby rezerwowe. No akurat na powiatowe zawody dwie drużyny się dostały. Jedna dziewczęca, jedna chłopięca.
Jak wyglądały przygotowania do zawodów? Ile razy w ciągu tygodnia ćwiczycie?
No różnie to bywa, czasami się zdarzy, że my jako trenerzy i opiekunowie jesteśmy 4 razy w tygodniu na boisku z nimi, no bo czasami nie pasuje chłopakom w danym dniu, co dziewczynom i trzeba to jakoś pod dzieci dostosować, ale przygotowania były obfite, czekamy teraz na wyniki.
A jak grupa jest zestresowana, jak to pani odbiera?
No stres rywalizacji myślę, że zawsze jest, nie? Ale to taki zdrowy, najważniejsze jest zabawa i żeby dobrze się wspominać te zawody, a jak się uda dojść dalej, to będziemy się cieszyć i dalej trenować.
Czyli nic innego nam nie pozostało, jak tylko im dzisiaj kibicować.
No oczywiście i to z tego się bardzo cieszymy i myślę, że w przyszłości znowu ta dyscyplina będzie się jeszcze bardziej rozrastać, bo młodzi ludzie widać, że się garną do ochotniczego strażactwa. Czasem nawet może nie do LZS-ów, tak jak do ochotniczego strażactwa. To jest też kawałek dyscypliny, wie pani, bo każdy gdzieś tam musi się podporządkować pewnym regułom i obserwujemy czasem, jak to i nauczyciele mówią, że te dzieci, ta młodzież, która chodzi do szkoły, jest w OSP, Po prostu inaczej się zachowuje, są bardziej zdyscyplinowani i tak dalej, i tak dalej.